Cześć, z tej strony Franek. Dzisiaj zobaczycie, jak Lila, mój pies, <laughs> będzie robiła głupie sztuczki. Lila chce zjeść kaczkę.
No.
Mmm, jakie ślicznotka. Wow!
Kaczka nie przeżyła.
Piłka numer dwa! Piłka numer trzy! I coś podobnego e, numer cztery. Zabawka numer cztery. Lila, kaczka, masz. Chcesz kaczkę? Uuu. Jaka ślicznotka. Chcesz kaczkę? Daj łapkę. Daj łapkę. Dobry pies. A teraz leć po kaczkę. Licia, chcesz piłeczkę? Chcesz piłeczkę? Piłeczkę? Licia, piłeczkę chcesz? Masz! Chcesz kaczusie? Chcesz? Lila, chcesz? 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 No masz, masz! Lila, trzymaj! Lila! Lila, Lila, chcesz? Lila! Z tej strony tyle na dzisiaj. Lila to jest super pies. Patrzcie, jak lata. No no. Mała.